Krysia do nas,
Jestem!
Fantastycznie. Ważna informacja, bo oglądają nas też widzowie T V P jeden. To się właśnie dzieje. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty powolutku przechodzi do historii.
Och, i to najlepszy moment, aby właśnie teraz złożyć sobie najszczersze życzenia.
Niech to będzie rok cudownych zachwytów światem i ludźmi.
Kochani, ja życzę wam mnóstwo światła, niech nigdy nie będzie w waszych duszach. Jest już ciemno.
A niech to, co nadejdzie, będzie pełne nadziei i miłości.
Kochajcie siebie, kochajcie innych, bądźcie szczęśliwi kimkolwiek jesteście, gdziekolwiek jesteście, z kimkolwiek jesteście.
I euforii wam życzymy. Wszystkiego, co najlepsze i najbliższe waszemu sercu.
I piramidalnej radości. Bryan, do you want to wish something for our viewers?
I want to wish you all a happy new year!
Oto on, Bryan Adams, trafił się z nami na te piękne życzenia. Drodzy Państwo, życzymy Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Niech miłość Was spotyka, niech radość nam towarzyszy, niech Bryan Adams z nami będzie na tej scenie razem z Wami, bo to tak piękne wydarzenie, to ogromny zaszczyt, że z nami tu jesteście.
Dlatego podziękujmy jeszcze raz, wszyscy razem Bryanowi Adamsowi wielkimi brawami i okrzykiem. Krzyknijcie dla Bryana. Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Co za podniosła chwila! Niech ten nowy rok przyniesie samo dobro wszystkim oglądającym na całym świecie, wszystkim wam, waszym rodzinom. Niech się dzieje tylko dobro.
A właśnie na naszych scenach pojawiają się wszyscy artyści, którzy wystąpili z nami dzisiejszego wieczoru.
Są z nami tu, aby powitać nowy rok. No to co, zaczynamy odliczanie?
Gotowi?
Już?
Tak, to już!
Zaczynamy!
dziesięć,
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć,
pięć, cztery,
trzy, dwa, jeden, dwa tysiące dwudziesty piąty rok!
Gdzie jest tutaj moja Małgosia?
I call you when I need you, my heart's on fire.
You come to me, come to me, what a wire.
You come to me, give me everything I need.
Hey!
Give me love, promise, and a world of dreams.
Speak the language of love like you know what it means.
It can be wrong.
Take my heart and make it strong, baby.
Stadion Śląski!
You're simply the best. Oh, better than all the rest. Better than anyone.
Anyone I ever met.
I'm stuck on your heart. I hate every word you say.
Tear us apart,
Oh, no, no, baby, I would rather be dead. In your heart, see the star.